Rzeczy tak naprawdę nie powinny Was nic obchodzić. Nie powinno Was obchodzić, co kto ma i za ile. Tak? Bo to nie tędy droga, moi drodzy. Ta prawdziwa wartość należy do Was, czyli Wy jesteście chodzącą wartością. Nie powinno być żadnej rzeczy, która Wy cenicie bardziej niż siebie. A jak to jest z Wami naprawdę? Czy faktycznie, wiecie, te rzeczy są dla Was tak cenne niż Wy sami dla siebie? Że Wy nie pójdziecie na przykład na jakieś spotkanie, bo nie macie czegoś? Cześć Mateuszu, dziękuję, wszystko w porządku. Tak? Czy Wy odmówicie może jakiegoś awansu, bo nie posiadacie czegoś? Odmówicie jakiejś cudownej propozycji, bo nie czujecie się warci, bo nie macie czegoś. Dziękuję Mateusz, wszystko w porządku. Bardzo dobrze minął dzień. Spokojnie.